O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. No i co? Superbet zakończony, moi drodzy, w Warszawie. Wielki szachowy event dobiegł końca. Magnus Carlsen oklepnął ten event, powiem szczerze, no jakoś mnie to nie dziwi. No jest szefito, jest kocurro. Można powiedzieć, że zaadoptował całą szachową elitę na świecie, no i pokazał, że no, z nim nie ma żartów. Żartów nie ma. A ja, moi drodzy, mam swoje cele. Chcę wbić 1700 na Chess.comie. No już było, ale spadło. Wiadomo jak jest. Jedziemy 4, gramy na 3 plus 0. To jest, moi drodzy, tempo szalone. Gramy Francuza przez skoczek D2. Kto mnie zna, to wie, że ja lubię to grać. Ej, dobra, tu można oddać tymczasowo. Tak, i teraz osaczyć. Osaczyć diabła. No oczywiście jakieś takie ruchy E5 trzeba brać pod uwagę, niemniej jednak wydaje mi się, że ta pozycja jest niezła. Okej, zabijemy tym skoczkiem. Dlaczego tym? Nie mam zielonego pojęcia. Z juniorem do końcówki. To nie jest dobry pomysł akurat, żeby przychodzić do końcówki w tej wersji językowej, aczkolwiek ja zagram tak. Skoczek D5. Nie, myślałem, że jednak D5. Pójdę w długo, bo można. A, trzeba się bawić szachami. To jest to. No Magnus Carlsen się bawi szachami. No grał te różne otwarcia, boczniaki, jakieś otwarcie, obronę polską był w Polsce, wiadomo. <clears throat> Więc czemu my mamy się nie bawić? Dobra, dawaj mnie tutaj. Powymieniajmy troszeczkę tego materiału. Zaraz przyjdę wieżą. Trzeba grać szybko przede wszystkim. Na 3 plus 0 trzeba mieć inicjatywę i grać szybko. No, tutaj wchodzą różne rzeczy. Jakieś takie niedokładne poświęcenie, jakieś tutaj właśnie taktyczki słodkie. Często tego szukamy. Zdroszowanie króla za poświęcenie materiału. No to właśnie jest to, co może przyjść do głowy. Dlaczego się zastanawia? No ja cię zderoszuję. Chyba że idziesz w długu, <clears throat> bo możesz. O, wieża też jest różkiem. Strzał, strzał, wszystko gra i buczy. Kolejna wieża do gry, tu się broni. Wszystkie figury w grze jak u Morphy'ego, tylko że do Morphy'ego brakuje mi jeszcze. No, może z 600 rankingu albo 700. O polotu i finezji nie będę miał nigdy tego, co miał Morphy. Bęc, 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 bęc. Czekaj, czy ja coś mam tutaj? Pach, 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 pach. A wtrąci z szachem. Nic, a nic. No, coś grać trzeba, proszę pana. Coś grać trzeba. A, jakiś ruch, taki waiting move troszeczkę na czas. Tutaj podwisać może co nieco, ale okej. W tej wersji językowej poszło. Do remisu. Nie no, remisować nie będziemy. Może coś jeszcze się pomyli rywal. Coś może przechachmęcimy na koniec dnia. Tu odejdę, nie będę tam nic szarżował. No tu wisi. Wieża przyjdzie. Aha, nie już, nieważne. Tiu, tiu, tiu. Gdzie tu się będzie dobrze czuł ten gościu? Chyba tak. Zabiję, zabiję, przyjdę. Nie, chciałem tak zagrać. Jednak tego gońca to trzeba przytrzymać w grze. Jest mój dom. Jest mój dom. Dobra, nie chcemy pozwolić na zrujnowanie struktury. Boję się tego skoczka, który się tutaj rozegra. Nieprawdopodobnie. Siądzie mi na gońcu. Jakkolwiek to brzmi w ogóle. Co ty mówisz, Marian? Nie, no to nie tak, słuchajcie, to nie tak jak myślicie.
To jakby... Dobra, to nie grozi oczywiście bez związania. Trzeba się ewakuować królem B1 być może. <clears throat> To jest ruch niestety jakiś. Wiem na pewno. Wiem na pewno. Dobra, jest przewaga czasu. To jest jedyna przewaga, którą mam na desce. Co on powinien zagrać? No powinien chyba skoczka podciągać do gry. To będzie jakby groźba. No zrujnowanie jednak. Brzydkie zrujnowanko. Odejdziemy. No, odszedł zawczasu, nie wiem czemu. <clears throat> Tak właściwie. Tiu, tiu, tiu. O, teraz zagrał tutaj. Ja tiu on tiu. Czekaj, ja tiu on tiu on tiu. Co my tu mamy grać? Kurde mać. Ogólnie to tak zagram. Ogólnie to tak zagram. I teraz tu wisi, tak. Ojej, no cały czas stwarza jakiś pressing, nie? Ciężki pressing. No tu chyba nie będę mógł tolerować. O, tu zagrał, a to ciekawostka. Proszę pana, tutaj wisi. No wisi, wisi. Ajajajaj, no wisi. Kurde, balans. Zaczyna mnie dociskać. Ale spokojnie, spokojnie. Tiu, tiu może nawet. No nie, tolerować tego dziada nie będziemy. Wygląda na to, że ta pozycja jest ok. Do B4 być może. Tutaj chcesz przyjść. Jasne, że tak. To ma sens. I to nie mały sens. Kurde, balans. Tu wejdzie i będzie problem. To się jeszcze okaże. Opa. Teraz już zabezpieczyłem dosyć istotne pole. Tutaj się nie boję. Teraz przychodzę wieżą. No, gramy końcówkę. On jest bez czasu. Wymiana wież. Jego goniec jest prawdopodobnie ciut lepszy niż mój skoczek. Check. No, przeoczyłeś. Skoczkiem wychodzę, nie? Wychodzę, dobra. <clears throat> Gdzieś tam wychodzę. Ciabach, ciabach. Nie, tu nie ruszamy. Włączamy z powrotem do gry wszystko. Ciabach, ciabach. Król nie podchodzi. To jest ok, w porządku. Tu się trzyma, tam się trzyma. Króla nie wpuszczamy, chyba że będzie bęc, bęc. Wolniak leci, płaczą dzieci, dobrze. Strzał, strzał. Podoba mi się ta pozycja. Chętnie wezmę tego gońca. Mhm. Podstawka na koniec dnia. Flagowanko. Dobra. <laughs> Wiadomo jak jest, jedziemy dalej. Mhm.
Tego nie widzieliście, to się wytnie. No, czas jest elementem gry, nie? Jakby nie było, będzie bardzo miło. Dobra, gambit hetmański. No tam oczywiście końcówka mogła być ciut lepsza dla mnie, ale te trzy piony tam były bardzo niebezpieczne. <clears throat> Gramy gambit hetmański nieprzyjęty, zapchał <laughs> dziurę od podnóża. Tia. Strzał, strzał, strzał. To są różki. Jak najbardziej, jak najchętniej. Tak możemy sobie zagrać, przyszykować jakieś E5 kiedyś. Czy mamy E5? Aha, on w ogóle to zabił. Dobra, w porządku. W porządeczku, E5 chciałem, nie mogę tu, nie? No teraz E5 grozi, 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 znaczy grozi. To ciężko powiedzieć, że grozi. Zabił, zabił, ale chyba na przestrzale to stoi w ogóle. No okej. No i taka poza, nie? O, taka poza ze słabym gońcem. <clears throat> Hetman nie gra. Poza tym teatrem bawimy się szachami, dobrodzieje. To pole wzmocnimy, może przyjdziemy. Mój goniec to jest popierdółka, po prostu totalna popierdółka. Czy będzie 1700? Zobaczymy, zobaczymy. Dzisiaj wziąłem, w miarę wyspałem, więc może być forma, słuchajcie, forma mutant. A jego goniec jest słaby, więc no tu pion, trzeba uważać na tego pionka. A co to za ruch? Nie wiadomo. Dajesz mi takie tempa? Nie, to nieporozumienie troszeczkę jakby nie było. Jakby nie było, będzie bardzo miło. Tu chciałem podwalić. Może i dobrze zagrał. No dobra, tak zagram w ogóle śmiesznie. I tyrata. O, proszę. Tak można. Ty nie masz serca. <laughs> Zaraz będzie tam. O! Mocno. Za jajco. <laughs> Ojej, no to przyjdziemy, ale po co właściwie? Za jajco. A kto umarł, ten nie żyje, czekaj. Tu mogę podważyć tego skoka. Jest niedobry. Bardzo niefajny jest. Ty nie masz serca, podwałka. Was trzeba leczyć. Dobra, 94. Jedziemy, słuchajcie, po te 1700. Dawać mnie, bo mnie się należy. Dobra, jedziemy 4. Czemu mówię jedziemy ciągle? <clears throat> Norwegia. Magnus Carlsberg. Tam gdzieś prawdopodobnie się kręci niedaleko. Tu Vishy Anand. Dobra. Podwalają rywale. Obrona Owena, znamy te klimaty. <clears throat> Obrona Owena. Jak zroszuję, nie wiem, czy nie palnę na H7.
To może siadzieć? Siadzieć? Nie, siadzieć to nie może, czekaj. A właśnie, tak też mógł. Dobra, może tak, tak. I don't know. Trzeba grać szybko, niejednokrotnie, niedokładnie. Ależ dziury sobie porobił. Bang! Bang! Cały mój świat. Nie wiem, jak atakować, prawdę mówiąc. Tiu, tiu, tiu. No coś grać trzeba, tak? Coś grać trzeba. Jego figury troszkę skrępowane. Okej. Okej, okej. Chcesz mi naprostować piony, to... Znaczy naprostować, no. Fine with me. Po północy. Jak to wybija? Nie, nie wybił już. No i dobra, nie mam gońców i pozycja jest taka, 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 wiesz. To. Okej. What's next? What to do? What to do? Siadamy tutaj na tym pionku. O nas już nie będzie. Przelot? Przelot, opłaca się przelot? Zostawiam to. Teraz tak, tu mogę zagrać, jak on tu, to tu, tu, tu. Czekaj. A, ra, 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 ra. Okej, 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 okej. Przepchamy. Teraz przepchnięcie może mieć sens. Jak najbardziej, jak najchętniej. <clears throat> Wyważą drzwi. Mhm. Dobra, dawaj mi linię, ale jak oddasz linię, to stracę tutaj. Tam. No to taka pozycja. Kurczę, czy będzie 1700? Au, proszę, bang, bang, ale ten pionek, słaby pionek. Chyba poleci, mam wrażenie. On poleci zaraz. On zaraz poleci, tu skoczka wstawiam i on leci. Daleko stąd, daleko stąd. Marian rozśpiewany dzisiaj, chłopie. Pięknie. No dobrze, w porządku. Czy to jest wygrane? Ciężko powiedzieć. Pion więcej. Nie no, to jest dobra poza. To jest kurde balans, dobra poza. Teraz jechać pionem, czy pionem na... Ta, pionem jechać, pionem, wygrana jest. To będzie 1700. Daleko stąd było 1700. Dobra, oddawaj mi tego <clears throat> gościa. Easy win. Easy. A jedziemy królem do gry. A on tam na 500 tysięcy temp. Czekaj, co ja mam tu grać? Kurde mać. Zabiera się tym skoczkiem stąd.
Jaki waiting move. Skok więcej, no to słuchaj. Skok więcej. <clears throat> On tego będzie mógł ruszyć dopiero królem, więc to jest, chłopie, to wie pan to. Ale czas, nie? Czas, czas, czas. Czekaj, nic tu nic się nie dzieje, nic nie ucieka. Dobra, tu skoczka oddam za pionka jakiegoś i będę realizował. Będę realizował. Uff. Polegam ziomuś na sobie. A miał z szachem, ale to i tak by nic nie dało. Arrivederci. Dobra, nie ma co. No jest! 1700. 1700, yeah! Błędów pewnie co niemiara. Niemniej jednak życzę wam miłego weekendu. Dobry piątek się zapowiada, moi drodzy. Pozdrawiam cieplutko, serdecznie.